Cześć. Jeżeli chcesz być uwolniony od ducha Izebel, uwolniony, uwolniona, powtarzaj za mną tą modlitwę, później będę wyrzucała demony i w tym momencie mogą się manifestować poprzez ziewanie, kaszlenie, kichanie, drżenie ciała, drżenie kończyn. Więc tak każdy demon może się manifestować. Więc tak, na początku modlitwa, powtarzaj za mną. Ojcze Niebieski, przepraszam Cię za wszystkie moje grzechy, w szczególności te związane z duchem Izebel. Proszę, przebacz mi wszystkie otwarte furtki dla ducha Izebel. Oddaję Ci moją duszę, ducha i ciało w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Więc tak. Ojcze, wiążę ducha Izebel i łamię jej przekleństwo do 10 pokoleń wstecz po obu stronach rodziny w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. W imieniu Pana Jezusa Chrystusa dominujący duch, wyrzucam Cię. Wyrzucam Cię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Manipulowanie ludźmi dla własnego celu, wyrzucam Cię w imieniu Jezusa. Wyrzucam Cię w imieniu Jezusa Chrystusa. Duchu manipulacji, wyrzucam Cię w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Wychodź, Izebel, w imieniu Jezusa Chrystusa. Mam zawsze rację, wychodzisz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Jestem lepsza niż wszyscy, wychodzisz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Kontrolowanie ludzi, wychodzisz w imieniu Jezusa Chrystusa. Własna sprawiedliwość, wychodzisz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Poniżanie męża, żony, wychodzisz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Manipulowanie dorosłymi i własnymi dziećmi, wychodzisz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Wychodzisz, Izabel, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Wychodzisz, wychodzisz, wychodzisz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Poniżanie męża, żony, wychodzisz w imię Pana Jezusa Chrystusa. Mam zawsze rację, wychodzisz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Manipulacja, wychodzisz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Zemsta, wychodzisz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Zazdrość, wychodzisz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Obgadywanie, obmawianie, wychodzisz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Mam zawsze rację, wychodzisz w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Duchu Izabel, rozkazuję Ci wyjść w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. W imieniu Pana Jezusa Chrystusa wychodzisz z tego człowieka. W imieniu Pana Jezusa Chrystusa wychodzisz z tego człowieka. W imieniu Pana Jezusa Chrystusa wychodzisz z tego człowieka. Duchu Izabel, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa wychodzisz z tego człowieka. To wszystko. Dziękuję.